W dzisiejszym odcinku Krypto Ogłoszeń poinformujemy Was o integracji SaucerSwap na TokenInsight. Opowiemy o nawiązaniu współpracy między Sui Foundation a BitGo oraz poruszymy wątek kolejnego kroku Binance w kierunku przejrzystości. Witam Was serdecznie na kanale Krypto Ogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Jeżeli materiał uznajecie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Ja tylko jeszcze przypomnę, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Kanga kontynuuje przedstawianie altcoinów z top sto, którymi można handlować na wspomnianej giełdzie. Użytkownicy Kanga Exchange mogą kupować oraz sprzedawać tokeny I M X stworzone przez projekt Immutable. Token I M X został zestawiony w parze z U S D T. Token I M X jest obecnie wyceniany na wartość około jednego dolara. Najwyższa historyczna wartość I M X została odnotowana na poziomie dziewięć i pół dolara. Link do giełdy Kanga Exchange znajdziecie standardowo w opisie filmu. Giełda Bitmart wkrótce wylistuje token A T X stworzony przez AstroX Game. AstroX to ekosystem oferujący usługi w zakresie stakingu gamingu. AstroX działa również jako launchpad. Więcej informacji o samym listingu tokena A T X Bitmart przekaże w najbliższym czasie. Paxo Finance w formie tweeta zebrało najciekawsze wydarzenia ze świata kryptowalut. Bitcoin osiągnął wartość dwudziestu pięciu tysięcy dolarów. Założyciel Ethereum Vitalik Buterin przekazał sto czterdzieści dziewięć E T H na wsparcie ofiar trzęsienia ziemi w Turcji i Syrii. Ostatnią przekazaną informacją jest fakt, że Tether zarobił siedemset milionów dolarów w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Giełda Kanga wystartowała z nowym kanałem na Discordzie. Oczywiście przy okazji startu nowego Discorda nie mogło zabraknąć konkursu. W konkursie można wygrać trzydzieści tokenów K N G oraz dziesięć zestawów gadżetów Kanga. Zasady konkursu zostały opisane pod linkiem zamieszczonym do tweeta. SaucerSwap został zintegrowany jako giełda na TokenInsight. Wszystkie zweryfikowane pary CoinGecko będą śledzone, co zwiększy widoczność projektów H T S i ekosystemu Hedera. BitKeep ogłasza nawiązanie partnerstwa z GiansNetwork. GiansNetwork jest to zdecentralizowana platforma transakcyjna umożliwiająca handel dźwignią na sieciach Polygon oraz Arbitrum. Dodatkowo BitKeep informuje, że token G N S został wylistowany na giełdzie Binance, co wiązało się ze wzrostem wartości tokena G N S o osiemdziesiąt procent w ciągu jednego dnia. Sui Foundation ogłasza nawiązanie współpracy z BitGo. BitGo jest liderem w dziedzinie rozwiązań w zakresie nadzoru bezpieczeństwa. BitGo zapewni usługi przechowywania i stakingu dla ekosystemu Sui. Dash informuje, że ich partner WhiteBIT oferuje inwestorom funkcje takie jak przechowywanie kryptowalut, natychmiastowe wpłaty oraz wypłaty. Dla społeczności wierzącej w sukces projektu Dash jest to ciekawa inicjatywa umożliwiająca dywersyfikację portfela. Chainlink zapowiada kolejne spotkania ze swoją społecznością w Ankarze, Monachium oraz Seulu. Podczas tych spotkań społeczność Chainlink będzie mogła poszerzyć swoją wiedzę w zakresie Web trzy oraz nawiązać inspirujące kontakty. Stable ogłasza nawiązanie partnerstwa z VeRocket. Użytkownicy Stable oraz VeRocket mogą już dokonywać transakcji na sieciach VeChain, wykorzystując V U S D w szybki i bezpieczny sposób.
GoodDollar jest już dostępny na Ubeswap oraz Celo. GoodDollar to protokół mający na celu rozwiązanie problemu nierówności finansowych na całym świecie za pośrednictwem Ubi, a społeczność Celo z dumą uczestniczy w misji Crypto for All. dwudziestego siódmego marca Helium Network oficjalnie przenosi się do ekosystemu Solana. Helium prosi swoją społeczność o upewnienie się o przeprowadzeniu migracji do aplikacji Helium Wallet, aby zapewnić płynne przejście. Bepro Network jest podekscytowane współpracą z projektem Polygon. Ta współpraca przyniesie ogromne korzyści dla użytkowników Bepro Network oraz dla całego ekosystemu. Dzięki dużej bazie użytkowników Polygon, Bepro będzie mogło trafić do szerszego grona odbiorców. Hacken informuje, że Binance zrobiło duży krok w kierunku przejrzystości Web trzy, aktualizując system Proof of Reserves o zkSnark, aby zapewnić bezpieczeństwo danych użytkowników. Hacken, dokonując niezależnych badań, wykryło błąd, który został natychmiast rozwiązany i naprawiony we współpracy pomiędzy Binance a Hacken. Przypominamy o możliwości stakingu wielu ciekawych tokenów na Kanga Exchange. Na Kanga Exchange możecie przekazywać na staking tokeny takie jak A P, A X S oraz W R A. A P A na stakingu wyżej wymienionych tokenów widzicie właśnie na swoich ekranach. Tenset przypomina, że wszystkie ich tokeny N F T zapewniają dożywotni dostęp do Tenset T G L P. Tenset podkreśla, że ze względu na obecną sytuację na rynku może nie być już lepszego momentu na zakup jednego ze wspomnianych tokenów. OneBit Ventures nawiązuje partnerstwo w zakresie inwestycji strategicznych z Sui Global. To partnerstwo będzie obejmowało rozwój działań marketingowych i inwestycyjnych, podnoszenie świadomości marki i dostarczanie społeczności obu stron kluczowych informacji. Token G N S został oficjalnie wylistowany na Bybit Spot. Depozyty tokenów G N S są możliwe za pomocą sieci Polygon oraz Arbitrum. Bybit ogłasza, że wieczysty kontrakt H I do U S D T jest już dostępny w handlu z dźwignią do dwudziestu pięciu x. Sony Network i Astar Network przygotowują program inkubacji Web trzy. Program inkubacji to wsparcie dla projektów, których głównym celem jest przyspieszenie ich rozwoju na tyle, by po zakończeniu programu były zdolne samodzielnie przetrwać na rynku. Inicjatywa Sony Network Communication i Astar Network będzie trwała od połowy marca do połowy czerwca. Osoby zainteresowane mogą składać wnioski od siedemnastego lutego do szóstego marca. Do programu zakwalifikowanych zostanie od dziesięciu do piętnastu użytkowników. Sony Network i Astar Network będą również współpracować w Startale Labs, dzięki czemu w programie pojawią się wątki DeFi, DAO i N F T. Sony Network już wcześniej zaczęło badać możliwości technologii blockchain, chcąc oferować odpowiednie rozwiązania Web trzy dla konsumentów. Program inkubacji Web trzy jest otwarty dla osób ze wszystkich regionów na całym świecie. W jego ramach zorganizowane zostaną sesje edukacyjne z udziałem firm Venture Capital, takich jak Fenbushi Capital, Dragonfly oraz Alchemy Ventures. Sony Network i Astar Network zapewnią niezbędne wsparcie techniczne, zasoby i pomoc finansową wszystkim członkom projektu. Zapewnią również bezpośredni kontakt ze światowej klasy firmami Web trzy.
Serwis YouTube będący własnością Google przechodzi zmiany w strukturach zarządu firmy. Susan Wojcicki postanowiła ustąpić ze stanowiska dyrektorki generalnej z powodów osobistych. Na jej miejsce wyznaczono Neila Mohana. Nowy C E O YouTube'a jest zwolennikiem Web trzy oraz technologii N F T. Przed tym Mohan pełnił w firmie funkcję dyrektora do spraw produktu. Był również jedną z osób odpowiedzialnych za usunięcie z serwisu przycisku Nie podoba mi się, co swego czasu wywołało spore kontrowersje w społeczności internautów. Jest on również jednym z twórców tak zwanych shortów, czyli funkcji do generowania urywków danych filmów zamieszczanych w serwisie. Powstanie tej opcji stanowiło odpowiedź na pojawienie się na rynku konkurencyjnego TikToka. W kwestii Web trzy Neal Mohan w zeszłym roku informował o planach integracji wielu nowych funkcji, jak chociażby tokenizacji publikowanych treści do formy N F T, czy doświadczenie nowych treści za pośrednictwem metaversu. Wielokrotnie podkreślał, że niewymienne tokeny mogą dostarczyć twórcom nowe rozwiązania w kwestii interakcji z odbiorcami oraz pozyskiwania dodatkowych przychodów. Mimo licznych zapowiedzi, plany związane z wprowadzeniem serwisu do Web trzy jeszcze nie zostały wcielone w życie. Jednak ustanowienie Mohana liderem firmy może przyspieszyć adopcję N F T przez YouTube'a oraz integrację z internetem nowej generacji. Branża N F T rozgrzana jest ostatnio do czerwoności z powodu wzmożonej konkurencji pomiędzy dominującym na rynku OpenSea a aspirującymi do zajęcia jej miejsca liderami konkurencyjnych platform. Podczas gdy OpenSea było wiodącą platformą N F T, a de facto monopolistą, od czasu jej powstania w dwa tysiące siedemnastym roku nowy projekt kryptoinfluencerów, wśród których znajdują się takie osobistości jak Tom Hoffman czy Zeneca o nazwie Blur, uzyskał potężny impet wzrostowy od czasu swojego debiutu w październiku zeszłego roku. Powodem tak gwałtownego wzrostu był fakt, że Blur przyjął ciekawą strategię rozwoju platformy. Najpierw zrzucono airdropy dla osób, które handlowały tokenami N F T podczas kryptozimy, a następnie nagrodzono aktywnych użytkowników OpenSea. W niektórych przypadkach wartość airdropu wynosiła setki tysięcy dolarów, co dodatkowo wzmożyło apetyt inwestorów na popyt na platformę i tokeny Blur. Aktualnie obaj konkurenci dramatycznie walczą ze sobą o udziały na rynku. Dane serwisów analitycznych pokazują, że Blur zanotował w ostatnim czasie gwałtowny wzrost ogólnego wolumenu transakcyjnego, a w ciągu ostatnich kilku dni wolumen ten był wyższy niż generowane obroty przez OpenSea. W obliczu rosnącej konkurencji i realnego ryzyka utraty pozycji lidera na korzyść pretendenta do tronu, OpenSea ogłosiło szesnastego lutego, że tymczasowo zlikwiduje swoją opłatę w wysokości dwa i pół procent od sprzedaży i zmniejszy zakres ochrony praw twórców. Platforma ogłosiła na swoim Twitterze, że na handlu N F T projektami, które nie posiadają metody egzekwowania prowizji na łańcuchu bloków, będzie nakładać obowiązkową opłatę wynoszącą tylko pół procenta na rzecz twórców, choć sami sprzedający mogą wybrać większy procent. Decyzja OpenSea miała miejsce nie tylko w wyniku dużej akcji marketingowej platformy Blur, która piętnastego lutego rozdała w formie airdropu swój token Blur ponad stu tysiącom traderom N F T, ale też z powodu faktu, że największy konkurent zasugerował twórcom projektów N F T Blokowanie handlu na OpenSea. Warto przy tym nadmienić, że Blur nie pobiera opłat za korzystanie z platformy. Do niedawna OpenSea było uważane za platformę przyjazną twórcom. OpenSea wprowadziło wiele zmian w swoim podejściu do opłat dla twórców w ubiegłym roku i ostatecznie ogłosiło, że będzie honorować pełne opłaty dla wszystkich projektów N F T utworzonych przed styczniem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale też, że będzie egzekwować opłaty tylko dla nowych projektów, które wykorzystują narzędzie egzekwowania prowizji poprzez łańcuch bloków. Narzędzie służące egzekwowaniu opłat OpenSea blokuje wszystkie platformy, które nie w pełni honorują standardowe opłaty dla twórców, a tym samym Blur. Jednakże w styczniu bieżącego roku pretendent znalazł sposób na obejście tej blokady, co tylko pomogło w przyciągnięciu na Blur większej liczby użytkowników w ciągu ostatnich kilku tygodni. Brand zamieścił na Twitterze swoją analizę Bitcoina zgodnie z wcześniejszymi doniesieniami i powiedział, że cena Bitcoina stworzyła podwójny wzór punktu podparcia, co jest niezwykle rzadką formacją. Jednocześnie ekspert wyznaczył cel dwa iks w połowie dwudziestu pięciu tysięcy dla Bitcoina, tymczasem Mike Novogratz, zwolennik kryptowalut, stwierdził, że istnieje duża szansa, że Bitcoin wróci do poziomu trzydziestu tysięcy dolarów do końca marca, co wciąż jest o około dwadzieścia pięć procent wyżej niż jego obecna cena. Współzałożyciel Glassnode i C T O Rafael Schulze-Kraft uważa, że Bitcoin może wkrótce zmienić paradygmat w zakresie użytkowania sieci, przestrzeni blokowej i opłat. Jak sugeruje niedawna analiza on-chain, jego zdaniem niedawny rozwój sieci Bitcoina jest naprawdę zdumiewający, a pozytywna zmiana może nastąpić, jeśli adopcja będzie nadal przyspieszać. W serii tweetów stwierdził, że kilka kamieni milowych zostało osiągniętych przez sieć Bitcoin. Jednym z nich był ogromny wzrost średniego rozmiaru bloku Bitcoina, który w ciągu ostatniego tygodnia stale osiągał wartości znacznie powyżej dwóch megabajtów. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcam jeszcze raz do lajka, subskrypcji, komentarza. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!